iiyama G-Master to seria monitorów do gier obejmująca modele sygnowane nazwą Black Hawk, Red Eagle oraz Gold Phoenix. Pod tymi drapieżnymi określeniami kryją się urządzenia mogące spełnić oczekiwania wymagających graczy. Każdy z nich przeznaczony jest jednak dla nieco innej grupy użytkowników. Ten oto model to iiyama G-Master Black Hawk GE2488HS. Wyróżnia się bardzo atrakcyjną ceną. W dniu testu wynosiła ona około 750 zł, która bynajmniej nie oznacza przeciętnych parametrów. Mamy tutaj matrycę o rozdzielczości Full HD i szybkim czasie reakcji wynoszącym 1 milisekundę. Gwarantuje to płynność wyświetlanego obrazu i jego dobrą jakość. Obudowa wykonana jest z matowego tworzywa sztucznego. Jest dobrze spasowana, nie przyciąga kurzu, a odciski palców nie są na niej widoczne. Szeroka podstawka gwarantuje stabilność monitora. Jedyne, do czego można się przyczepić, to nie najlepsza ergonomia. Regulować można jedynie kąt nachylenia przód-tył. Brakuje regulacji wysokości oraz obracania w poziomie. Wszystkie ustawienia obrazu można zmieniać za pomocą menu OSD. Menu jest przejrzyste, a dotykowe przyciski działają poprawnie. Z tyłu obudowy znajdziemy jedynie otwory montażowe w standardzie VESA 100x100. Dzięki nim monitor można zainstalować na dedykowanym uchwycie. Wszystkie złącza skierowane są w dół. Do dyspozycji mamy dwa cyfrowe wejścia sygnału, czyli HDMI i DVI-D oraz analogowe złącze D-Sub. Oprócz tego znajdziemy tutaj także wyjście słuchawkowe. Producent zdecydował się na zastosowanie matrycy TN. Nie oferuje ona tak szerokich kątów widzenia jak matryce typu IPS czy VA, ale jej niepodważalną zaletą jest znacznie szybszy czas reakcji. Ma to kluczowe znaczenie podczas gry w dynamiczne tytuły, np. strzelanki FPS czy wyścigi. Ustawienia obrazu można łatwo dostosować, korzystając z gotowych profili. Dostępne opcje to m.in. gry sportowe, strategiczne, FPS. Można też ustawić poszczególne parametry ręcznie. Bardzo dobrze prezentuje się równomierność podświetlenia ekranu. Średnia różnica jasności w stosunku do środka ekranu wynosi około 4%, co jest świetnym wynikiem. Maksymalna zmierzona kolorymetrem wartość luminancji to niespełna 270 kandeli przy maksymalnym kontraście i jasności. Realny wynik to 230 kandeli, czyli wartość zbliżona do deklarowanej przez producenta. Czas reakcji matrycy wynosi według specyfikacji producenta 1 milisekundę. W teście z Tricky Pictures uzyskałem efekt smużenia przy tempie 7. Oznacza to, że monitor dobrze radzi sobie z wyświetlaniem dynamicznych obrazów. Podsumowując, iiyama G-Master Black Hawk to naprawdę atrakcyjna propozycja, która powinna przypaść do gustu graczom niedysponującym dużym budżetem. W atrakcyjnej cenie oferuje naprawdę wiele, m.in. dobrą jakość obrazu i szybki czas reakcji. Mimo kilku niedociągnięć, np. wąskich kątów widzenia i przeciętnej ergonomii, jest to monitor zdecydowanie godny polecenia.
Dla osób potrzebujących większego ekranu przeznaczony jest ten 27-calowy G-Master Black Hawk GE2788HS. Dla jeszcze bardziej wymagających użytkowników przeznaczony jest ten oto model G-Master Gold Phoenix GB2888UHSU. Oprócz technologii AMD FreeSync i szybkiego czasu reakcji 1 milisekunda, monitor może pochwalić się rozdzielczością 4K, która przekłada się na wyjątkową szczegółowość wyświetlanego obrazu.